Ponoć to narzędzie zmieniło zasady gry. W dzisiejszym świecie, który wokoło nas pędzi z zawrotną prędkością, oczekujemy, oczekujemy spokoju, oczekujemy miejsca, gdzie możemy odpocząć, wyciszyć się. Tym miejscem ma być nasz dom, ale czy zastanawialiście się, ile taki dom zużywa energii, ile energii z takiego domu ucieka niepotrzebnie zupełnie. Jest narzędzie, którym się od jakiegoś czasu zacząłem zajmować, które obiecuje bardzo dużo. Obiecuje nam, że można stworzyć dom, który będzie ogrzany przez kilka świeczek typu tea light. Dom, który zużywa bardzo mało energii. Tym narzędziem jest P H P P, program do projektowania budynków pasywnych i energooszczędnych. Ale co to w ogóle jest ten P H P P? Program P H P P to nie jest taki typowy program do projektowania, jak moglibyśmy sobie wyobrazić, typu AutoCAD lub inne tego typu programy do modelowania. To jest arkusz kalkulacyjny. To jest bardzo rozbudowany Excel, w którym zawarta jest cała fizyka budowli. Jest to dla mnie trochę przerażające, a jednocześnie, jednocześnie jestem ciekawy tego narzędzia. Spróbuję go razem z Wami rozpracować i zobaczyć, jakie daje możliwości. Zobaczmy, jak to wygląda. P H P P ma bardzo dużo komórek w tym arkuszu i dodatkowo jeszcze jest, jak tutaj widać, mnóstwo zakładek. Na szczęście tylko wypełniamy te pola, które są zaznaczone na jasny, żółty kolor. Pola oznaczone, podświetlone jako na białe, to są pola pomocnicze, w których są jakieś dane pomocnicze, natomiast zielone to są ważne wyniki obliczeń. Zobaczmy teraz po kolei, no jak wyglądają te zakładki i co w nich, co w nich się dzieje. Przejdziemy najpierw do, do zakładki ocena. To jest sobie tutaj najważniejsza zakładka, w której jest cały, cały wynik obliczeń dla budynku lub, lub lokalu, który, który liczymy. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj są, tutaj są właśnie te najważniejsze dane Między innymi zapotrzebowanie na ciepło do ogrzewania. W tym przypadku to już jest wypełniony taki przykładowy arkusz P H P P. Mamy zapotrzebowanie na ciepło do ogrzewania trzynaście kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok. Przy obciążeniu grzewczym dziesięć watów na metr kwadratowy. Następny mamy w, w kolejności arkusz kontrola, która pokazuje nam, czy mamy jakieś błędy w tym, w tym całym programie. I następny klimat. Tutaj możemy sobie na przykład zmienić, bo jest to wybrane, ten przykładowy, przykładowy, przykładowe obliczenie jest wykonane dla jakiegoś budynku jednorodzinnego w Niemczech, więc tutaj możemy sobie z listy rozwijanej wybrać Polskę. Tak, jest Polska, tak, Polska, jesteśmy w Polsce. No i tutaj możemy sobie wybrać, musimy wybrać dane klimatyczne, z której stacji pogodowej te dane klimatyczne są pobierane. Tutaj mamy na przykład, no nie mamy w Polsce za dużo tych stacji, no ale tu często, jestem w Częstochowie, to jakby najbliżej um, mogłaby być Warszawa. Tu jeszcze jest wysokość nad poziomem morza, jest określone, że dla tej strefy klimatycznej ta stacja, która nam podaje tutaj te wszystkie wyniki temperatury, promieniowania, jest na wysokości dziewięćdziesiąt metrów, a ja sprawdziłem, że teraz na przykład jestem na poziomie dwieście czterdzieści metrów nad poziomem morza. Tak, no i tu sobie zmieniłem te, te dane z, już uaktualnione. Przejdźmy teraz do arkusza ocena i zobaczymy, czy coś się zmieniło w tym, w tym arkuszu. Pamiętajmy, że było trzynaście kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok. No i tylko jakby sama zmiana, zmiana położenia tego budynku, ten budynek w ogóle się tu jakby nie zmienił, sama bryła, ani żadna jego część, natomiast zmieniło się tylko położenie, umiejscowienie tego budynku. No i już jest w innej strefie klimatycznej i to wystarczyło, żeby już to zapotrzebowanie na energię wzrosło nam do dziewiętnastu kilowatogodzin na metr kwadratowy rok i y, obciążenie grzewcze czternaście watów na metr kwadrat. No to jest dużo od samej zmiany klimatu, nic jeszcze żeśmy tutaj nie robili. Przejdźmy dalej. Współczynniki u przegród budowlanych. No i tu mamy wszystkie przegrody, ściana, dach, strop nad piwnicą, ściana do sąsiada. I sobie tutaj możemy na przykład coś zmienić, bo tu są wyszczególnione warstwy tej, tej ściany, tynk wewnętrzny, mur z bloczków wapienno-piaskowych, styropian i tynk zewnętrzny. No i teraz tutaj mamy współczynniki lambda dla danego materiału, a tutaj mamy grubość. No i najprościej by nam było na przykład zmienić grubość styropianu. Tutaj jest, że dwieście siedemdziesiąt pięć milimetrów, dwadzieścia siedem i pół centymetra styropianu jako ocieplenie elewacji. Spróbujemy sobie to zmienić na, na przykład chcielibyśmy czy tam mamy, czy chcielibyśmy zastosować piętnaście centymetrów, tu mam akurat w milimetrach, sto pięćdziesiąt. No to przejdźmy, przejdźmy do arkusza ocena, do zakładki ocena. No i co nam się zmieniło? Mieliśmy dziewiętnaście, mamy już dwadzieścia dziewięć. Jak to skokowo rośnie. Każda, każda y, zmiana, każdy, każdy materiał, dane klimatyczne, wszystko ma wpływ na, na, na to, ile energii będziemy zużywać i ile energii, tak naprawdę ile pieniędzy będziemy wydawać na y, ogrzewanie i chłodzenie również tego, tego danego budynku. No ale jakbyśmy sobie tutaj, nie wiem, zmienili, że chcemy tej izolacji więcej mieć, no powiedzmy, nie wiem, trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt milimetrów. Arkusz ocena pokaże nam, że nam jakby spadło to zapotrzebowanie względem tej strefy klimatycznej, którą cały czas mamy wprowadzoną, bo było dziewiętnaście, a jest szesnaście, czyli zwiększyliśmy tą grubość styropianu. To automatycznie się zmniejszyło zapotrzebowanie na energię do ogrzewania. Zostawmy te dwieście siedemdziesiąt pięć jak było. Dalej mamy tutaj dach, tak, i też wełna mineralna czterysta. czterysta. Jeżeli zmienimy, mamy krokwie szesnastki plus do tego jeszcze jakieś tam konstrukcja i tak dalej, to chcemy mieć dwieście milimetrów. Trzeba pamiętać tutaj milimetry, centymetry. dwieście milimetrów, dwadzieścia centymetrów wełny mineralnej w dachu. I co nam to da? Już nam wzrosło do dwudziestu trzech zapotrzebowanie na energię do ogrzewania. Wróćmy do tego, do tych czterystu, które tutaj było. czterysta, tak i tak kolejne. Następnie mamy zakładkę powierzchnię. To już zestawienie wszystkich powierzchni, czyli musimy zliczyć ściana zewnętrzna, południowa, tak jak tu jest zrobione, północna, zachodnia, dach, strop nad piwnicą, ściana od sąsiada, bo to jest jakiś tam prawdopodobnie segment szeregowy lub bliźniak. No i tu są wymiary, po prostu wymiary w metrach, długość razy szerokość i wychodzi nam, ile metrów kwadratowych ma dana przegroda. No i tu jeszcze mamy zestawienie mostków cieplnych, bo musimy również wszystkie mostki cieplne policzyć. Długość tego mostka, tutaj mamy wartość psi w watach na metr razy Kelvin i F R S I, i to nam daje tutaj jakby wartość tego, tego mostka.
Kolejna rzecz do obliczenia to jest grunt, czyli straty przez ciepła do gruntu. No i przechodzimy dalej do komponentów. Tutaj tu wpisujemy wszystkie komponenty, które używamy do, do tego naszego budynku. Tu mamy na przykład przeszklenia, jakie szyby w oknach są, jaka wartość G tej szyby jest, jaka wartość U G całego, całej szyby. Tutaj mamy następnie ramę. Tak, widzimy tutaj ramy okienne. Też mamy wszystkie wartości U, poszczególne, nawet podzielone na poszczególne strony okna, bo na przykład góra może być inna od, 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 od boku któregoś. Szerokość ramy, mostki cieplne ramki dystansowej, mostki cieplne montażu i to wszystko później nam się zaciągnie do finalnego efektu jakby tego zapotrzebowania na energię. Co możemy sobie tutaj zmienić? No nie wiem, zmieńmy tutaj, nie wiem, ta szyba, te szyby niech one mają U G zero osiemdziesiąt, zero dziewięć, o, damy zero, zero dziewięć, zero dziewięć i ta szyba też zero przecinek dziewięć. Automatycznie przechodząc do zakładki ocena mamy tu dwadzieścia dwa kilowatogodziny na metr kwadratowy na rok. Znowu się nam to zmienia. Dalej mamy zakładkę okna. No i tutaj też musimy podać, jakie okna są konkretnie na y, poszczególnych elewacjach, czyli na stronach świata południe, parter, południe piętro. Odchylenie od kierunku północnego żeśmy podawali tam wcześniej, więc tutaj program sobie zaciągnął to i wymiary okna po prostu w metrach, metr dziesięć na dwa dwanaście tutaj jest pokazane. Wybieramy z arkusza powierzchni, która ściana i który komponent, czyli z jakiego przeszklenia i z jakiego, jakie ramy są zastosowane. Tutaj się nam te, te współczynniki U, G i, i psi montażu, nam się to wszystko zaciąga i daje nam y, konkretne wartości, które później są oczywiście przeliczane na straty bądź zyski y, cieplne od promieniowania. Wentylacja. Tutaj również musimy wprowadzić dane dotyczące wentylacji. Jaka wentylacja jest. Tutaj jest zbalansowana wentylacja do budynku pasywnego, natomiast możemy sobie to tutaj też zmienić na instalacje wyciągowe lub nawet wentylację tylko oknami. Oczywiście jest to, jest to zupełnie jakby nieekonomiczne, natomiast no, można sobie to wybrać, tak, do jakiejś tam symulacji. Ogrzewanie.
Wentylacja. No jest, jest bardzo dużo tych, <clears throat> tych zakładek. Zobaczcie, centralne, centralne ogrzewanie, rozdział ogrzewania do, do ciepłej wody i do, właśnie do ogrzewania. Tutaj mamy instalację fotowoltaiczną, można wprowadzić. Tu mamy prąd w budynku mieszkalnym, zużycie prądu na poszczególne, na poszczególne urządzenia. Tu mamy zmywarkę, pralkę, chłodzenie, mrożenie, oświetlenie, elektronika. No, jest to dosyć szczegółowo rozpisane. Mamy też dla budynków niemieszkalnych prąd do obsługi, wewnętrzne zyski ciepła, czyli to są tak zwane zyski, które, które jakby bez systemu grzewczego są wprowadzane do budynku, czyli z przeróżnych urządzeń, ale również od, od ludzi, którzy przebywają w tym budynku. Mamy pompę ciepła kompaktową, pompę ciepła, pompę ciepła gruntowe, no, ko-, ko-, kocioł na gaz, olej, drewno, yy, sieć ciepłownicza. Jest yy, tych zakładek bardzo dużo do wypełnienia. Tak jak widzieliście, każda zmiana powoduje zmianę zapotrzebowania i można sobie w ten sposób eksperymentować z przeróżnymi wariantami i patrzeć, co nam daje najlepsze, najlepsze wartości i na co nas tak naprawdę stać. P H P P może być używany nie tylko do nowych, pięknych budynków, całych przeszklonych, nowoczesnych, z basenami. Program P H P P może być używany również do starych, zaniedbanych budynków, do, nawet do poszczególnych lokali mieszkalnych, do budynków biurowych, hal gimnastycznych, basenów, obiektów użyteczności publicznej. Moim marzeniem jest, żeby wszyscy ludzie w Polsce mieszkali w domach, w mieszkaniach, które są zdrowe, w których jest zdrowe, czyste powietrze, w których nie ma grzybów, pleśni i które te mieszkania, domy nie zużywają gigantycznych ilości energii, są tanie w utrzymaniu. Bo czemu ludzie, którzy mieszkają tutaj, nawet na tej ulicy, nie mieliby żyć godnie w swoich mieszkaniach i szczęśliwie?
Obejrzałeś właśnie pierwszy odcinek z serii P H P P, narzędzie do projektowania budynków pasywnych i energooszczędnych. Ale to nie jest ostatni odcinek. Tak naprawdę nie wiem, ile tych odcinków będzie. Będę się bawił tym narzędziem, będę próbował, sprawdzał różne budynki, przeliczał, y, budynki mieszkalne, niemieszkalne, hale, lokale, nawet, y, jakieś mieszkania. Jeżeli masz jakiś, jakiś budynek, który chcesz przeliczyć w tym narzędziu, odezwij się w komentarzu, może to się uda zrobić. A teraz jeszcze jedna sprawa. Jeżeli chcesz, aby kolejne odcinki do Ciebie dotarły, to zasubskrybuj ten kanał, wtedy będzie Ci łatwiej. A w tej chwili mam siedemset subskrybentów, więc łatwo mi będzie policzyć, kto od daty publikacji tego odcinka zasubskrybował. Także dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!